Ma łodzie fajne miał ostatnio. Ładnie pływali.
Mega fajne. Pieski.
Misiu, to ja mam taką propozycję, bo słyszę tutaj, że ci burczy w brzuchu, że kończymy granie i idziemy robić kolację i się powoli myć.
Jedzenia wam szukam, tak? Że? Mi burczy. Mi w prawdziwym życiu nie jest, tylko w Minecrafcie.
Ale w prawdziwym życiu już musimy kończyć.
Chwilkę jeszcze, no. Dobra.
No to co? Zapraszamy wszystkich do
Subskrybowania, łapek w górę i
i komen.
komentarzy.
Co na twoim kanale można ciekawego jeszcze zobaczyć?
No inne filmy z Minecrafta, inne z piłki, z ciężarówki.
Ja mam taką propozycję. Napiszcie w